Hello guys, <clears throat> dzisiaj zrobię E F T na wspaniały dzień. I zaczynamy. Wybieram dzisiaj mieć wspaniały dzień. Kocham siebie i szanuję siebie. Wybieram dzisiaj mieć wspaniały dzień. Nawet to, że muszę iść do pracy i na pewno będę, mus-, będę musiała dealować, e, z jakimiś upierdliwymi klientami, ale i tak kocham siebie i szanuję siebie. Wybieram dzisiaj mieć wspaniały dzień. Nawet to, że mam dużo spraw do załatwienia i mam tyle na głowie, ale i tak wybieram, że to będzie wspaniały dzień. Kocham siebie i szanuję siebie. Wybieram, że dzisiaj będę wspa- miała wspaniały dzień. Czuję to, że będę miała wspaniały dzień. Ja to już wiem, że będę miała wspaniały dzień. Tak, ja to wiem, że będzie to wspaniały dzień. Pozwalam sobie mieć wspaniały dzień. Ja zasługuję na to, aby mieć wspaniały dzień. Ja jestem godna tego, aby mieć wspaniały dzień. Nawet to, że muszę iść do pracy, to też jest wspaniały dzień, bo przecież będę zarabiać pieniądze. A pieniądze przecież mi są potrzebne, bo ja uwielbiam pieniądze. Tak, to jest wspaniały dzień, bo ja idę do pracy i jestem wdzięczna za to, że idę do pracy. Tak, to jest wspaniały dzień. Uwalniam się od tych wszystkich negatywnych emocji, które blokują mój ten wspaniały dzień. Uwalniam się od tych wszystkich okoliczności, które chciałyby zablokować mój wspaniały dzień. Tak, ja już wiem. Ja jestem warta tego, aby mieć wspaniały dzień. Ja zasługuję na to, aby mieć wspaniały dzień. Ja pozwalam sobie na to, aby mieć wspaniały dzień. Ja to czuję, że to jest wspaniały dzień. I tak już jest. To jest wspaniały dzień. To jest fantastyczny dzień. Każda chwila tego dnia jest fantastyczna. Doceniam każdy moment tego dnia, bo to jest wspaniały dzień. I kocham siebie i szanuję siebie.